Tariel mi nie pomagał. Tariel. Nie, nie słucha, nie słucha. Tariel, miałeś mi pomagać podczas walki. Co tak, staruszkowi nie pomogłeś?
Wiesz, jaki szacunek.
Dzięki, brachu, dzięki, brachu. <laughs>
Dobra, lecimy. Siemanko, witam was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Łukasz Parobiec, siemanko.
Siemanko, witam wszystkich.
No i na samym starcie chciałbym pogratulować tak naprawdę dobrej walki, bo ta przegrana to, to nic nie znaczy moim zdaniem.
No, starałem się wygrać, no niestety wyszło tak, że wygrał dzisiaj lepszy. I tyle, gratuluję Bartkowi.
Jedno pytanie, które mi przychodzi do, do głowy obecnie. Powiedz, jak to, jak, nie wiem, ty się urodziłeś z taką wytrzymałością na ciosy, że ty padasz, ale wstajesz bez względu na, na sytuację. Jeszcze chyba nie, nigdy nie widzieliśmy, żebyś został tak w pełni znokautowany.
No powiem ci, że no, no kurde, zabrakło mi dzisiaj chyba jakiegoś yy, po, yy, na samym koniec wytrzymałości, bo chorowałem ostatnie dwa tygodnie, na, miałem zatoki, zapalenie zatok, jeszcze dzisiaj miałem gorączkę, leczyłem, także zabrakło powietrza na samym końcu, naprawdę.
Czyli...
Dlatego, dlatego stwierdziłem, że na każde, każde następne minuty może być jeszcze większy, yy, większy, większa szkoda dla mojego zdrowia, tak?
No, dokładnie. A odnośnie tej wytrzymałości na ciosy, ty się z tym urodziłeś, czy jakoś to można wytrenować?
No nie, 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 ja się z tym nie urodziłem. No, <laughs> no czy można wytrenować? Nie, nie można, gdzieś tam, wiadomo, że kiedyś poleciałem, poleciałem, dostałem po ryju parę razy, e, gdzieś tam zacząłem ćwiczyć i, tak, i szyję i tak dalej, i to zostało wzmocnione w jakiś sposób, nie?
Łukasz Jarosz tam w pewnym momencie też wbiegł właśnie do tego ringu, czy, czy <laughs> coś, nie wiem, rzucił najprawdopodobniej szczęką w ciebie, czy dostałeś, jak to?
A ja sfalowałem, czekaj, co ja zrobiłem? E, kurde, to ja chyba jakoś sfalowałem e, Balboę, czyż nie pamiętam, co ja zrobiłem, czym ja go uderzyłem, czy ja go kopnąłem?
Jakiś tam faul był właśnie.
Kurwa, nie pamiętam, powiedzieć. Wyleciał mi z głowy, bo to było tak w akcji gdzieś tam poleciałem i uderzyłem, nie wiem, czy głową, no nie pamiętam, bez kitu.
A jaki był plan na tą walkę? Chciałeś raczej właśnie kontrować go?
Tak, był plan na kontrowanie, był plan na stanie w miejscu, oczekiwanie, no ale kurde, emocje dawały się we znaki i szedłem trochę do przodu, gdzie dostawałem takie kontry od Bartka. No i, no i no wyszło tak jak wyszło, nie?
A jakbyś widział przyszłość e, siebie dalej w walkach na gołe pięści?
Tylko walki na gołe pięści, jeżeli Gromda będzie mnie chciała, będę walczył tylko dla nich i nie mam zamiaru nigdzie odchodzić.
A powiem ci, że w takim wypadku nie wiem, czy nie byłoby fajnym rozwiązaniem też, żeby stworzyć dla was taki pojedynek z Wasylem. Byłoby to takie walka o trzecie miejsce, można powiedzieć.
Ja wiem, czy to walka o trzecie miejsce. Wasyl jest moim kumplem, tak, tak samo jeszcze większym niż Bartek, jeszcze większym niż, niż inni, to jest mój kumpel. No nie wiem, czy musielibyśmy chyba razem, razem we dwóch porozmawiać, czy chcemy się w ogóle bić, bo, bo to nie jest dla mnie jakieś tam, nie chciałem powiedzieć wyzwanie, no wiadomo, jest wyzwanie, bo Wasyl jest dobrym zawodnikiem, ale no jestem kumplem Bartka tak samo, mniej się znamy, a z Wasylem my jesteśmy naprawdę dobrymi kumplami, nie?
Ciężko się wychodzi właśnie walczyć z kumplem.
Bardzo ciężko, tak samo z Mariem wychodziłem, tak samo z Dawidem Żółtaszkiem, i no takie wiesz, trochę w sercu siedzi, nie?
Dobra, nie męczę. Naprawdę gratuluję tego wspaniałego pojedynku i dzięki wielkiej życzę udanego aftera.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Chciałem, mogę pozdrowić, pozdrowić swoich sponsorów Oktagon, poz-, chciałem pozdrowić Oktagon, swoich sponsorów, chciałem y, Hardcore sto procent pozdro-, pozdrowić i pana Adama, który nie ch-, nie chce, żebym wymawiał jego nazwy ani nazwiska.
No pewnie, pewnie. Dzięki wielkie, piąteczka.
Dziękuję bardzo.